Witajcie, z tej strony crix. Jest to już moje trzecie podejście do tego filmiku. Jeśli jeszcze zaliczę jednego shortego, no to się chyba skończę. Ale dobra, nieważne. Będzie to krótki unboxing, bo przyszła do mnie pewna przesyłka, na którą już od jakiegoś czasu czekałem. I pokrótce wam pokażę, co to jest. Pierwszą rzeczą, która przyszła w tej paczce, jest smycz arhn.eu, którą również zamówiłem. Ale nie jest to głównie najważniejszy element tego zestawu. Całość zamówiłem głównie dlatego. Jest to plakat przedstawiający całą ekipę arhn.eu. Oczywiście tych ludzi jest w całej ekipie więcej, ale tutaj, jak to niektórzy mówią, najważniejsze osobistości. I mamy tak, Leroya, jest Ichabod, jest Neko, tutaj mamy System Error i Torla, jest Archon, jest Grem, mamy Stiviego, tam gdzieś jest tak Chmurowaty, jest Dorczenzo, mamy Banhammera, mamy kurczaczki. O Stivi już wspominałem? No. I mamy bardzo fajny plakat rysowany przez Neko. Plakat jest na bardzo fajnym papierze. Jest, jak widzicie, sporych rozmiarów. I naprawdę warto go nabyć, bo nabywając go przy okazji wspieracie portal. Jedyne, co może trochę dziwić, to to, że Neko Archona i Ichaboda narysowała trochę odchudzonych, bo jak wiadomo, są to portalowe grubaski, ale tutaj, jak wiecie, opinie są podzielone. Niemniej jednak zachęcam do zakupu tego plakatu, bardzo fajny. Jeszcze czekam na jeden przedmiot z tego zamówienia. Ale jak już mówiłem, zachęcam Was do zakupu, możecie wspomóc w ten sposób arhn.eu i przy okazji nabyć bardzo fajny przedmiot kolekcjonerski. Od siebie to tyle. Widzimy się następnym razem. Albo na forum, jak ktoś chce. I życzę Wam miłego dnia. Cześć.